Ten podcast może dalej istnieć i się rozwijać dzięki Państwa wsparciu w serwisie patronite kropka p l. Edukacja. Geoedukacja. Wody powierzchniowe. Na samym początku wyjaśnimy sobie kilka terminów, no a przede wszystkim sam temat. Mówiąc wody powierzchniowe, mamy na myśli najczęściej dwie rzeczy: rzeki i jeziora. Pamiętajmy jednak, że do wód powierzchniowych zaliczymy również tereny podmokłe, czyli bagna. Mamy w Polsce przykłady takich miejsc, chociażby Biebrzański Park Narodowy. Ale wróćmy do tego, czemu poświęcimy sobie najwięcej miejsca. Najpierw wyjaśnijmy sobie kilka terminów. Po pierwsze, dorzecze. To, co najczęściej słyszę, gdy pytam o to, czym jest dorzecze, to bardzo często uczniowie odpowiadają, że są to rzeki wpadające do rzeki głównej. A to nie do końca jest prawda, bo to nie tylko rzeki. Generalnie dorzecze jest to obszar, z którego wody powierzchniowe wpływają do rzeki głównej. Pamiętajmy o tym, że jak deszcz spadnie na powierzchnię, to z tego terenu, na którym spadnie, również spłynie do rzeki i dopiero wtedy rzeką do rzeki głównej. A więc jest to cały obszar. Poszczególne dorzecza najczęściej będą oddzielać od siebie wzniesienia, no bo przecież po jednej części wzgórza woda może płynąć w jedną stronę, po drugiej może spływać całkowicie do innej rzeki. Woda pod górę nie popłynie. Taka granica pomiędzy dorzeczami nazywana jest działem wodnym. No i został nam jeszcze jeden termin, czyli zlewisko. W zasadzie jest to niemal to samo co dorzecze, czyli znowu jest to obszar, z którego wody powierzchniowe spływają do, ale tym razem nie do rzeki głównej, ale do zbiornika. Tak więc będziemy mówić o dorzeczu Wisły, ale o zlewisku Morza Bałtyckiego. No i jak wyglądają poszczególne te elementy w Europie i w Polsce? Jeżeli chodzi o rzeki na naszym kontynencie, no to z pewnością warto by było kojarzyć kilka najdłuższych. Na pierwszym miejscu znajduje się Wołga, która należy do zlewiska Morza Kaspijskiego, które jest jeziorem. Jest to dawne morze, które w wyniku ruchów tektonicznych zostało odcięte od wszechoceanu, nie ma z nim połączenia, dlatego trzymając się takiej ścisłej definicji, jest to jezioro. Bardzo duże znaczenie dla Europy ma Dunaj, nad którą znajduje się kilka europejskich stolic.
Oprócz samego faktu, że rzeką płynie woda, warto kojarzyć sobie, że rzeki, zwłaszcza kiedyś, odgrywały ogromne znaczenie w transporcie. Jeżeli chodzi o jeziora, to te największe znajdziemy na północy kontynentu. Być może słyszeliście o kilku największych. Ładoga i Onega znajdują się w Rosji, z kolei jezioro Wener znajduje się w Szwecji. Warto jeszcze kojarzyć, że zdecydowana większość obszaru Europy należy do zlewiska Oceanu Atlantyckiego. Zarówno rzeki trafiające do Morza Śródziemnego, do Morza Bałtyckiego, Morza Północnego, Norweskiego, to wszystko są rzeki, które należą do zlewiska Oceanu Atlantyckiego. Pozostała część należy do zlewiska Oceanu Arktycznego, ale jest to zdecydowanie mniejszy obszar. Warto jeszcze wspomnieć o reżimach rzecznych, czyli sposobie zasilania w Polsce. Oczywiście jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że woda w rzece występuje przez cały rok, ale w Europie nie wszędzie tak musi być. Jeżeli pojedziecie na południe Europy, na przykład do Grecji, okaże się, że niektóre rzeki całkowicie tam wysychają, a w niektórych ilość wody jest zdecydowanie mniejsza niż świadczyłaby o tym sama dolina rzeki. Latem na południu Europy występują po prostu zdecydowanie mniejsze opady, co prowadzi do tego, że niektóre rzeki wysychają. Z kolei najwyższe stany wody występują tam w okresie jesienno-zimowym. Na zachodzie Europy, gdzie dominuje klimat bardziej morski i przewaga opadów występuje w okresie jesienno-zimowym, również i w tym okresie będzie tam nieco więcej wody w rzece, a z kolei mniej w okresie letnim, ale rzeki raczej tam nie wysychają, płyną przez cały rok. Z kolei na północnym wschodzie kontynentu, gdzie jest dosyć zimno, zwłaszcza zimą, a opady śniegu są dosyć spore, najwyższe stany wody w rzece będą występować na wiosnę i będą związane z topnieniem śniegu, który gromadził się przez całą zimę. W zdecydowanej jednak większości Europy, w tym również i w Polsce, przeważa reżim mieszany, czyli mówiąc inaczej zasilanie śnieżno-deszczowe. Oznacza to dwa maksima stanów wody. Pierwsze wywołane jest topnieniem śniegu po okresie zimy. Z tym, że jak kojarzycie te ostatnie zimy, no to w wyniku zmian klimatu nie zawsze ma co stopnieć, dlatego występowanie tego maksima spowodowanego topnieniem śniegu nie musi się zaznaczać w każdym roku.
Drugie maksimum występujące w lecie jest spowodowane większymi opadami deszczu. Wspominałem już o tym, że bardziej nam się kojarzy okres jesienny z deszczem i być może przez to z wyższymi stanami wody, ale to nie jest prawda. Jesienią pada częściej, częściej jest pochmurno, ale nie są to tak duże opady deszczu, jakie występują w okresie letnim. No i pamiętajmy o tym, że skoro najwyższe stany wody występują wiosną i latem, to właśnie wtedy możemy się spodziewać występowania na rzekach powodzi. Rozmawiając o rzekach w Polsce, musimy zwrócić szczególną uwagę na sieć rzeczną. Polska leży w dorzeczu dwóch głównych rzek – Wisły i Odry. I to, co dla obu jest charakterystyczne, to asymetria dorzeczy. To znaczy, że jedno z nich jest większe, a drugie mniejsze. Ze względu na ukształtowanie powierzchni Polski, które charakteryzuje się nachyleniem oczywiście z południa na północ, ale również ze wschodu na zachód, powierzchnia prawych dorzeczy będzie większa niż lewych. Jeżeli przyjrzycie się Wiśle i Odrze, bez problemu zobaczycie tą asymetrię na mapie. Gdybyście spróbowali zrobić sobie takie doświadczenie i wymienić jakieś dopływy Wisły, to pewnie w większości bylibyście w stanie właśnie wymienić te dopływy, które wpadają do Wisły z prawej strony. San, Bug, Narew, Dunajec, Wisłoka czy Wieprz. To są te rzeki, które od razu są zauważalne na mapie Polski i one wszystkie występują z prawej strony Wisły. Z lewej wśród większych rzek znajdziemy Pilicę i być może ktoś z Was jeszcze kojarzy Bzurę. Ta sama asymetria występuje w dorzeczu Odry. Kolejną cechą polskich rzek jest to, że mają schodkowy układ. To znaczy duża część z nich płynie na północ, później skręca na zachód, następnie znowu na północ, następnie znowu na zachód. Najlepiej jest to widoczne w przypadku Warty. Weźcie sobie atlas, przejrzyjcie, w jaki sposób płynie Warta. A przyczyną tego układu jest to, że rzeki wykorzystują pradoliny. Tutaj odsyłam do lekcji o zlodowaceniach w Polsce, jeżeli ktoś zapomniał, co to jest. Jeżeli chodzi o jeziora występujące w Polsce, to zajmują one mniej więcej jedną setną powierzchni naszego kraju. Najwięcej z nich odnajdziemy na Pojezierzu Pomorskim, natomiast największe jeziora odnajdziemy na Pojezierzu Mazurskim. I tu znowu, jeżeli kojarzycie poprzednie tematy, To na pewno pamiętacie, że zarówno na Pojezierzu Pomorskim, jak i Mazurskim występuje rzeźba młodoglacjalna, a więc związana z działalnością lodowca. I powstanie tych jezior również jest związane z jego działalnością. Wśród jezior, które powstały w wyniku działalności lodowca, mamy jeziora rynnowe, czyli podłużne, głębokie, o stromych brzegach. Przykładem będzie jezioro Hańcza, najgłębsze w Polsce o głębokości przekraczającej sto metrów. Drugim typem jezior związanym z działalnością lodowca są jeziora morenowe. Są to jeziora o dużej powierzchni i urozmaiconej linii brzegowej, czyli dużej liczbie wysp i półwyspów. Doskonałym przykładem będą tutaj największe jeziora w Polsce, czyli Śniardwy i Mamry. Związane z działalnością lodowca będą także oczka wytopiskowe, czyli jeziora o niewielkiej powierzchni. Pamiętajmy jednak o tym, że lodowce występowały również w górach i tam, co prawda, nie kojarzymy sobie tego obszaru z występowaniem jezior, ale to właśnie na obszarze gór występują jeziora cyrkowe związane z działalnością lodowca górskiego. To jednak oczywiście nie wszystkie jeziora występujące w Polsce. Na obszarach, gdzie występują skały wapienne, możemy się spodziewać jezior krasowych. Na wybrzeżu możemy się spodziewać jezior przybrzeżnych, które powstają w wyniku odcięcia dawnej zatoki przez materiał nanoszony przez prądy morskie, które są równoległe do linii brzegowej. W deltach rzek występują jeziora deltowe. No i warto jeszcze kojarzyć o jeziorach, które nie powstały w sposób naturalny, a w wyniku działalności człowieka, czyli jeziora antropogeniczne, albo mówiąc inaczej sztuczne zbiorniki. Krótko mówiąc, człowiek zbudował tamę, przegrodził rzekę i spiętrzył wodę. Zbiorniki takie mają duże znaczenie, bo pełnią zarówno funkcję przeciwpowodziową, jak i dzięki przepływającej tam wodzie produkowana jest energia elektryczna. Każdy rodzaj wód, nieważne czy są to rzeki, jeziora czy sztuczne zbiorniki, stanowi atrakcję turystyczną. Obszar Pojezierzy to jeden z najczęściej odwiedzanych regionów turystycznych Polski, po obszarach górskich i wybrzeżu. Wody powierzchniowe mają także duże znaczenie dla rolnictwa, co oczywiście jest związane z nawadnianiem. W przeszłości o wiele większe znaczenie miał także transport śródlądowy, który odbywał się po rzekach, ale również i dzisiaj ten rodzaj transportu funkcjonuje i towary ze Śląska mogą wodą docierać do portu w Szczecinie.